Opowiadanie jest słuchaniem jest projektem otwartym dla mieszkańców Pragi Północ oraz wszystkich innych zainteresowanych osób. Zaproponowałem spotkania w każdą sobotę o tej samej godzinie tutaj, na placu Hallera, aby czytać poezję. Na początku wybierałem wiersze po polsku, ukraińsku i białorusku autorstwa poetów pochodzących z tych krajów. Później zaczęliśmy czytać poezję w innych językach zaproponowanych przez uczestników. We wspólnej przestrzeni czytamy wspólnie, również dla osób przechodzących obok. Niektórzy sąsiedzi dołączyli z ciekawością. Każde spotkanie jest inne, pomimo że w gruncie rzeczy robimy to samo. Spotykamy się o umówionej godzinie, czytamy fragment, zdanie lub wers poezji. Ten projekt składa się z kilku elementów, na które chciałbym zwrócić uwagę. Jest to akt dzielenia się, budowania relacji w publicznej przestrzeni poprzez kolektywne czytanie i eksplorowanie efektu wytężonego słuchania.